Cześć, jesteśmy Kuba,
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
A jeśli chodzi o How Long to Beat, to ja też się muszę pożalić, że ja się w podobny sposób nadziałem na Sifu. Bo też według ich obliczeń ukończenie tej gry powinno zająć poniżej 10 godzin. I nie wiem, czy to ludzie, którzy tam wpisują swoje statystyki, to się po prostu chwalą, jak szybko sobie z tą grą poradzili i chcą być fajni. Ale no ja potrzebowałem ponad 20 godzin na ukończenie, <laughs> także to jest... Nie wiem, może po prostu jestem tak słaby.
Jak ja cię motywowałem, że musisz po prostu git good, to się na mnie boczyłeś, że...
Ja, broń Boże, się nie boczyłem, ja po prostu ignorowałem, bo ileż kurwa można?
Aha, a kto mnie w recenzji pisanej szkalował na pograne?
<laughs> Aj, no tak na końcu. Fajnie, że przeczytałeś, bardzo mi miło. Dobra, to teraz wam opowiem o tej grze. I tak. Sifu to jest gra, którą najłatwiej byłoby sklasyfikować jako chodzoną bijatykę, z tym, że nie jest to taka prosta bijatyka. Tutaj, znaczy te bijatyki nigdy nie były proste same w sobie, ale ona jest dużo bardziej rozbudowana.
To chyba dla ciebie.
<laughs> Patrz, teraz się pogniewamy, no. Lepiej ze mną nie zadzieraj,
Podsyłam ci, Konrad, jakiś artykuł, gdzie było napisane, że Sifu to jest prosta gra, tylko trzeba myśleć, żeby ci się udało przez nią przejść.
A to
bo ja po
na golu to...
Więc
Sifu już jestem mistrzem sztuk walki.
wnioski nasuwają się same. Jesteś po prostu głupi, Kuba.
Ja zobaczyłem ten artykuł na golu z tym tytułem i już wiedziałem, że to muszę Kubie podesłać.
No i... No cóż mogę powiedzieć? Człowiek uczy się całe życie.
Wystarczy myśleć, myśleć.
Myśleć, myśleć.
Głową, nie dupą.
Tak się pod sam koniec już zastanawiałem, czy może to, że mi gorzej szło, może miało na to wpływ to, że grałem na myszce i klawiaturze. Nie wiem. Bo jednak takich gier wymagających trochę więcej, no nie wiem, no powiedzmy soulsowych takich, to lepiej na padzie, o czym chyba gadaliśmy w ostatnim epizodzie zresztą.
Ty serio w to na klawiaturze i myszce grałeś?
Tak.
Czy ty jesteś normalny?
Ale nie, bo to nie jest tak.
Jest pecetowcem, nie jest normalny.
Ona nie wymaga aż tyle precyzji w obszarze poruszania się. Tu bardziej ta precyzja jest w czasie reakcji. Także wiesz...
Dobra, może później to zobrazuję jakoś lepiej, żeby to miało, bo to w ogóle ciężko będzie wytłumaczyć, bo to są te mechaniki tu dość takie specyficzne. Ale wracając do wstępu. Chodzona bijatyka, trudna. Tutaj w ogóle można bez problemu dojrzeć jakieś elementy soulsowe, bo są trudni bossowie, są kapliczki, są no to takie po prostu no, ze względu na tą trudność bym podpiął to pod Souls-like. Ale ma takie coś, co mnie troszeczkę irytowało, a w Soulsach bardzo sobie cenię w wszystkich tych trudnych grach. Bo w Sifu zaimplementowana została mechanika starzenia się, czyli z każdą porażką stajemy się starsi. I w zależności od tego, jak często umieramy, o tyle lat będziemy się starzyć. Czyli pierwszy zgon to będzie 1 rok. Jak zginiemy 2 razy pod rząd, to już się to zrobią 2 lata i 3 i tak dalej, i tak dalej. Także nie można, można ginąć, ale nie można ginąć zbyt często. W trakcie rozgrywki możemy sobie to niwelować na różne sposoby, ale tak naprawdę trzeba cały czas pilnować, żeby ten nasz wiek był jak najniższy. I teraz, jeżeli mamy w Soulsach trudny etap i pokonamy bossa po, nie wiem, 2 godzinach, no to czujemy taką satysfakcję, że nam wyszło, że ten etap mamy już za sobą i teraz będziemy mierzyć się z kolejnym. I w Sifu tego nie ma, bo w Sifu nawet jak wygramy, ale wygramy padając dużo razy po drodze, to tak naprawdę to nam nic nie daje. Musimy się cofnąć i jeszcze raz powtórzyć ten etap, żeby zakończyć go z jak najlepszym wynikiem i z jak najmniejszą liczbą zgonów na koniec, bo w kolejnym etapie, których łącznie jest 5, w kolejnym etapie na nic nam się to zda, jeżeli będziemy starzy od samego początku, bo zaraz przebijemy 70 wiosen i jest game over kompletny. Czyli dany etap będziemy musieli powtórzyć od początku. A jeżeli chodzi o to, że grając w Sifu trzeba być mądrym, to to opiera się głównie na tym, że tak naprawdę tutaj ważniejsze są bloki i obrona niż atak. Bo atak to jest po prostu, nie wiem, na początku mamy lekki i mocny, później możemy łączyć to w kombosy, ale nic tam to nie da, jeżeli nie będziemy odpowiednio blokować i unikać ciosów. I tutaj się zaczyna cała zabawa, bo tego możemy dokonywać na dwa sposoby. Pierwszy to są bloki, Nie wszystkie ataki możemy zblokować, ale większość takich podstawowych ataków po prostu w wypadku bloku będzie nam odbierała troszeczkę z paska wytrzymałości, nie życia, wytrzymałości. Jeżeli ten spadnie jakby do zera, to wtedy będziemy wyłapywać już ciosy dość bolesne. I drugą taką jest mechanika uników, która jest no prosta, po prostu w odpowiednim momencie musimy zrobić unik i ten atak nas nie trafia. I teraz te uniki odbywają się na dwóch płaszczyznach, czyli mamy góra, dół. W zależności od ataku musimy wybrać, czy unikamy po prostu schylając się, czy unikamy podskakując. I myślę, że tutaj o to chodziło, że grając w Sifu trzeba być mądrym. Jeszcze odnośnie mechaniki blokowania jedna rzecz mi się przypomniała. Jeżeli zablokujemy skutecznie atak przeciwnika, to albo może to będzie takie sparowanie, czyli po prostu da nam to możliwość wyprowadzenia szybkiego ataku, albo to będzie też blok, który pozbawi przeciwnika odrobinki tej wytrzymałości, a gdy ona spadnie mu do zera, to będziemy mogli zrobić takiego finishera. Czyli to też warto brać pod uwagę w czasie walk. No i faktycznie te pojedynki są takie, że trzeba dużo myśleć i szybko, szybko reagować. Chociaż nie wiem, czy to można tak połączyć, że po prostu po pewnym czasie nie robi się intuicyjne. Pierwszy etap jest taki, że sobie go, nie wiem, po drugim podejściu skończymy i mamy takie, okej, to nie jest taka trudna gra, dam radę, poradzę sobie. Ale w drugim to już się zaczynają takie rzeczy, że o panie kochany, co ja się tam nakląłem. No nie spodziewałem się, że to będzie aż tak trudna gra, a faktycznie Sifu, no, wycisnął ze mnie krew i pot. To nie były proste rzeczy.
Ja się czułem jak Mr. Miyagi, jak Kubę motywowałem do walki.
No, kazałeś mi płot malować i tamten, coś tam jeszcze było czyszczenie, jakieś zamiatanie czy coś takiego. Takie mistrz Miyagi dawał rady.
Polerowanie pałeczki.
No i też te potyczki, które toczymy w trakcie, są różne, bo czasami przyjdzie nam walczyć z grupą takich no, mniejszych, słabszych przeciwników, gdzie po prostu musimy kontrolować tłum, nie dać się nikomu obejść z żadnej strony i raz uderzymy tu, raz uderzymy tam, wszystkich będziemy trzymać na dystans. I to jest jeden taki typ walki. Drugi to silniejszy przeciwnik, czyli no mamy taką solówkę typową, gdzie faktycznie musimy walczyć jeden na jeden i trochę inaczej to przebiega, bo tutaj jeszcze bardziej trzeba się skupiać na tych unikach i na wyprowadzaniu odpowiednich kombosów. No i są jeszcze walki z bossami. No i to, jak to w takich grach bywa, pierwsze podejście do danego bossa, no to po prostu nie wiemy, o co chodzi. Nie wiem, w trzecim etapie była taka pani, która miała takie ostrza na łańcuchach o bardzo długim zasięgu i ja po pierwszym starciu tak zniszczyła <laughs> mnie w przeciągu, nie wiem, minuty i tak stwierdziłem, że okej, tego to ja chyba już nigdy nie ogarnę. To się wydarzyło tak szybko i te bloki, uniki nawet nie wiedziałbym, w którym momencie miałbym zrobić, że chyba <laughs> nie mam dalej szans się tutaj w ogóle jakkolwiek przed tym obronić. Ale się okazuje, że pierwsza, piąta, 10. próba i zaczynamy łapać to tempo i idzie nam coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. No i jak to w każdej takiej trudnej grze po prostu dochodzimy do tej perfekcji. Nie zarysowałem fabuły, chociaż tak naprawdę fabuła tutaj ma bardzo małe znaczenie, bo no, my ruszamy w pościg za zabójcami naszego ojca. Doświadczyliśmy tego, jak byliśmy dzieckiem, byliśmy świadkiem tej sceny, gdzie grupa właśnie takich wojowników przychodzi i osoba będąca na ich czele zabija naszego ojca i my jako taki życiowy cel mamy po prostu tą zemstę. Tam dzieje się troszkę więcej, ale nie na tyle, żeby tutaj ta fabuła zasługiwała na jakiekolwiek wyróżnienie. To w Sifu się gra dla samej gry i dla dostawania łomotu i dla tej satysfakcji z wygranych starć. Czy są jakieś pytania, redaktorzy?
Ja troszkę mam. Czy uważasz, że to jest gra, w której łatwiejszy poziom trudności, który wprowadzono, ma sens?
A podpuszczasz mnie?
Aha.
Nie. Wydaje mi się, że nie. Bo raz, że ta fabuła nie jest na tyle jak w żaden sposób emocjonująca, bo tam naprawdę w trakcie gry nie dzieje się za dużo. Dialogi, które się z tymi postaciami, z tymi bossami odbywają. Oczywiście każdy ten boss to jest członek tej grupy, którą spotykamy na początku. To nie jest nic wartego uwagi, czyli tak naprawdę tutaj taki story mode w ogóle nie jest potrzebny. Jeżeli chodzi o ten łatwy tryb, kurczę, no Ciężko mi trochę powiedzieć, bo tak naprawdę nie wiem, jaki jest mój skill. I ja nie wiem, czy jestem słaby, czy bardzo słaby. Wiesz, bo jeżeli jestem bardzo słaby, taki już powiedzmy ta najniższa półka, to nie potrzeba tego trybu. Ja w te 20 kilka godzin sobie poradziłem z tą grą i jeżeli ktoś lubi tego typu rozgrywkę, to sobie bez problemu poradzi. A jeżeli ja wcale nie jestem tak słaby, jak mi się wydaje, no to wydaje mi się, że mógłby być tryb odrobinę łatwiejszy dla osób, które chciałyby tego doświadczyć, a jednocześnie nie męcząc się aż tak bardzo, bo przez ten wysoki poziom trudności jest bardzo łatwo się zniechęcić, tak, do gry, czyli na przykład, no nie wiem, w przeciągu pierwszych 2-3 godzin przegraliśmy bardzo dużo razy i sobie odpuszczamy zupełnie, zanim złapiemy ten rytm i zanim nauczymy się grać. No to już troszkę zależy od jakby no tego, jakie gry lubimy i czy lubimy się przy grach pomęczyć. Kurczę, jeszcze a propos tego poziomu trudności. A, może właśnie coś takiego, że nie jakby poziom trudności niżej, a może jakieś takie ułatwienia w samej rozgrywce, że na przykład, nie wiem, zablokowanie tego systemu starzenia się, albo zwiększenie liczby lat, w które możemy poświęcić na grze, no coś.
Wydaje mi się, że wystarczyłoby po prostu wyłączenie opcji tego, że w momencie osiągnięcia 70 lat musisz rozpoczynać grę od nowa.
Tak, takie coś na pewno by nie zaszkodziło i no, tylko ja lubię, jak to też jest podkreślone w przypadku każdej gry, że dany tryb jest tym trybem, który był bazą dla twórców, tak? Że dlatego często grając wybieram po prostu tryb normalny, bo wydaje mi się, że to jest ten, który powinien, jest takim jakby no optymalny. A tutaj a propos tego starzenia się, to jest jeszcze taka jedna mechanika, o której nie wspomniałem, bo z tym, jak się starzejemy, troszkę zmienia się też nasza postać. Czyli tracimy punkty życia, mamy mniej punktów życia, ale stajemy się coraz silniejsi, czyli nasze obrażenia, nasze ataki zadają więcej obrażeń. I to też jest takie dość zdradliwe, bo stajemy się starsi, zadajemy więcej obrażeń, ale wiadomo, że jak dojdziemy do jakiegoś etapu, już nie wiem, po 60, no to już nie ma opcji, żeby dokończyć tę grę.
To się stajesz się takim glass cannon typowym, nie?
Bo no też niekoniecznie, bo to w przypadku bossów może bardziej. To nie są tam duże zmiany, jeżeli chodzi o tę utratę życia i te obrażenia, ale odczuwalne. Ale też w przypadku starć z zwykłymi przeciwnikami jest tak, że za każdego pokonanego wroga odzyskujemy odrobinkę tego życia. To sobie też można skillami regulować, bo w trakcie na każdej mapce są porozrzucane ołtarzyki. Ich jest tam, nie wiem, 2, 3, może 4 w niektórych. I w tych ołtarzykach możemy sobie wzmocnić naszą postać. Jest 9 dostępnych ulepszeń, w zależności od tego, które wybierzemy i na którą mamy zasoby, bo na przykład część możemy wykupić za punkty doświadczenia, część możemy wykupić za punkty, które osiągamy dzięki tam dobrze zrobionym kombosom, a część jest po prostu zależna od wieku, czyli jeżeli przekroczymy dany wiek, to już nie będziemy mogli wybrać tego ulepszenia. I to samo dotyczy się umiejętności, bo umiejętności też są zrobione tak, że konkretne skille możemy odblokować tylko na danym etapie, w danym wieku. Czyli jeżeli przekroczymy 40, to do skilli, które możemy odblokować poniżej 40, już nie możemy wrócić. I tutaj też zaczyna się zabawa i takie trochę planowanie i może nawet takie trochę grindowanie, że w trakcie takiego jednego runu możemy odblokować umiejętność i ona będzie odblokowana tymczasowo, jeżeli to zrobimy raz. I teraz jeśli w trakcie jednego runu odblokujemy daną umiejętność pięciokrotnie, to ona już zostanie z nami na stałe. Czyli będziemy mieli tą umiejętność już niezależnie od tego, jak będziemy starzy i na którym etapie zaczniemy, ta umiejętność już będzie odblokowana na zawsze. I to może dać taką troszkę przewagę osobom, którym gorzej idzie, żeby sobie po prostu powtórzyć pierwszy etap i drugi, tam nabić odpowiednią ilość punktów doświadczenia i odblokować te umiejętności na stałe. Wtedy to daje jakąś tam przewagę. A one są dość fajne, bo nie tylko są to jakieś dodatkowe kombosy do wykonania, ale też no przykładowo jeden boss rzuca w nas sztyletami, a jak wyuczymy się skilla, który pozwala nam łapać przedmioty, no to w trakcie tej walki będziemy mogli złapać ten sztylet i mu odrzucić. Także to są rzeczy przydatne, które warto gdzieś tam poświęcić chwilę czy dwie na sprawdzenie tego, co nam się może przydać i kiedy. Jeszcze jakieś pytanka?
Czy jest włoski dubbing?
Podejrzewam, że nie. Nie sprawdzałem.
Ale jest bardzo ładna oprawa, bo Sifu ma taką specyficzną, komiksową, bardzo prostą, to nie jest zbyt szczegółowa oprawa, ale ona jest ładna, ona jest taka utrzymana w takim spójnym klimacie i faktycznie czuć w tej grze taką tą daleko, daleko wschodniość.
No to 0 na 10.
Chyba tak to się mówi? Można?
To się zgadzam, bo faktycznie oprawa to było coś, co mnie zainteresowało od początku, od pierwszego trailera. W sumie tak samo jak ten system starzenia się, ale jednak poziom trudności mnie skutecznie od tej gry odstrasza.
Jeśli chodzi o ten system starzenia, to może dam jeszcze taką wskazówkę, żeby nie pędzić. Wspominam o tym wcześniej, ale nie pędźcie do przodu grając w Sifu. Bo naprawdę bardzo ważne jest to, jak zaliczycie te poprzednie levele. I ja też popełniłem ten błąd, że tam na czwartym już chyba miałem grubo ponad 50 lat i próbowałem skończyć ten czwarty poziom i się strasznie męczyłem, bo często umierałem. Ale jak sobie wróciłem do niego już około 30, no to poszło dużo sprawniej. I w ogóle Sifu to jest taka gra, że żeby ją przejść, no to trzeba się na początku jej nauczyć. Czyli no musimy poświęcić sporo, sporo godzin, żeby się nauczyć tej gry, a później już będzie nam szło gładko. I to też jak złapiemy już rytm tych uników i tych ciosów, to później już ci bossowie nie będą dla nas tak, tak straszni. Także podsumowując, jest to gra, którą mogę z pewnością polecić fanom dużych wyzwań. Jeżeli szybko się zniechęcacie, jeżeli nie macie cierpliwości, jeżeli lubicie proste gry, takie no przyjemne, powiedzmy niedzielne, no to Sifu nie będzie dobrym pomysłem. A łatwo się naciąć, bo ta gra zachęca właśnie i oprawą, i tym, że daje możliwość zostania mistrzem sztuk walk. Także warto, warto wiedzieć, po co się sięga.
Zdecydowanie masz rację.
Kacper, będziesz unikał.
Tak, tak jak <laughs> mówiłem, no, wygląda fajnie, zamysł mi się bardzo podoba, gameplaye też wyglądają naprawdę spoko, ale no ja nie nadaję się do tak trudnych gier. Ja to jednak jestem taki normik, ja potrzebuję łatwo, szybko, pyk, pyk i już.
Dobrze, to ja jeszcze tylko się zareklamuję, że moją recenzję pisaną można znaleźć na portalu pograne.eu.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!